Ze znajomymi. Wejdź na www.iv.pl. Jesteś wiernym słuchaczem naszego radia, a logo RP nie jest ci obce. Już teraz wejdź na sklep.radioparty.pl. Znajdziesz tam koszulki, bluzy, gadżety i wiele więcej z logiem naszego radia. Zapamiętaj: sklep.radioparty.pl. Pozdrowienia SMS.
Chcesz usłyszeć w radiu pozdrowienia dla swoich znajomych? Wyślij SMS o treści RP na numer 71 480. Następnie wejdź na radioparty.pl w zakładkę pozdrowienia, kanał główny, wpisz treść pozdrowień oraz nick i zatwierdź kodem zwrotnym SMS. Słuchasz naszego radia non-stop i chcesz więcej? Już teraz odwiedź nasz fanpage facebook.com/radioparty.official i włącz transmisję live. I włącz transmisję live. Zobacz nasze radio od kuchni prosto ze studia naszych prezenterów. Słuchaj i oglądaj najlepsze muzyczne transmisje live w polskim internecie. facebook.com/radioparty.official.
3, 2, 1.
Po reklamie.
Zapraszam Was do mojego imperium. Świata muzyki. Różne style.
Jeden człowiek. Moc pozytywnej energii tkwi w jego osobie.
Panie i panowie, muzyczną selekcję czas zacząć. Magiczne brzmienia już na was czekają. Czy jesteście na to gotowi? Specjalnie dla was. DJ
Adix.
Years have passed since the birth of Energy 2000. Endless nights of music, of joy and passion. And here it is. Here we are, celebrating 26th birthday of Energy 2000. We give you two artists.